Hej, hej, tu Mey, mama z córką, które nagrywają gameplaye.
I Sol, mama z córką, które nagrywają gameplaye. Witamy Was ponownie w The Sims cztery. Właśnie idziemy spać. O trzeciej w nocy.
A mały kociak co zrobił?
Ona się nie wyśpi dzisiaj.
<laughs> Nie, nie wyśpi.
Yy, kot z nami śpi pod kołdrą. Zobacz, widzisz, mówiłaś, że trzeba kupić, a on sobie śpi z nami.
A mały co robi?
Um, myślę, że w domu znowu.
Z tak, znowu.
Edukuj. Sprzątnij śmieci. Okej, czyli tam musimy jechać. No to pojedziemy, myślę, z, z naszym chłopakiem.
Fuj, fuj. Z naszym fuj, fuj.
Tak.
Mhm.
Zjemy coś. Dobra, niech się wyśpi do końca. Zwierzaki wszystko mają. Nie mają.
Nie. Ale może weźmiemy mis.
Dobra, wytrzemy, bo zaraz tutaj znowu będzie jakaś choróbsko.
A ziemia jakaś nam znowu z tego.
Mm, opróżnij miskę i uzupełnij. E, a może już zrobimy tą większą miskę? Czekaj. Aha, nie mogę, teraz mogę. E, zrobimy dla niej większą miskę, żeby... O tak.
A może dwie?
Żeby samo się uzupełniało. Nie, dla takich tych to wystarczy. E, gdzie chcesz posłanie? Myślę, że tutaj by było fajnie.
No.
Może to. Śmieszne.
<laughs> Otwór. Jaki, a może ten na dole, ten boczek taki, czy co to było? Oho, no.
To?
Śmiesznie.
Dobra, śmieszne. Na mięsku śpi. Okej.
A kot śpi na naszym łóżku na razie.
Uzupełnimy. I będzie na dłużej po prostu.
O, a tu co się stało? Chyba jakaś kałuża.
No,
Raczej z deszczu.
kuweta może nie zdążył do kuwety. Też może być. Musimy podlać, czy nie? Nie. No dobra, wszystkie rośliny dobrze się czują. Nie wiem, dlaczego te nie rosną w ogóle. Nic, nic, a nic. Chyba się... Aha, bo to nie jest sezon. Jesień. I jesień i wiosna, okej. Czyli dopiero je-, jesienią się pokażą. I wiosną.
Aha.
Dobra, zjemy coś.
Okej.
I co? Lecimy. Lecimy z naszym...
Z naszym fuj fuj.
Tak.
A może weźmiemy jakiegoś kotka?
Posprzątać śmieci. Nie, tam nie ma nic dla kotów. Będzie, będzie im tam źle.
Była pylam?
Tak, musimy tutaj iść.
No dobra. Gdzie jest nasz fuj fuj?
Idziemy z chłopakiem.
W naszym fuj fuj. Hm.
No, hello.
A może wręcz różo?
Osiągnięcie mam jakieś. Rzuć szalone spojrzenie.
Suba. Floopy.
Klikuczej fliklarni.
Luigi. Slap.
Ej, czemu?
Narvel Shabu.
Czemu?
Czekaj, ja nie chcę deszczu.
Ale czemu wrogowo?
Wezwij czyste niebo.
Ale czemu wrogowo?
No to nie. To takiego nie chcemy. Chodź.
<laughs> Trąbi mi do ucha.
<laughs> Chodź, flirciarski dowcip.
Felabalom.
Znudzony jest.
Hoo Harpin.
Hmm. Szczęśliwy jest, dobrze. To myślę, myślę, że to jest już czas
No. No.
na pierwszy pocałunek.
Tak, już dużo się lubią.
No.
Tu na górze też widać. Oj, trochę nam nawodnienie chyba zeszło.
No. I mamy to.
Całują się po raz pierwszy.
Mm, buziaczki.
Hey.
O, dalej jest też. O, wręcz róże.
Pocałunek syreny może?
Gdzie tam było, tak?
No był.
Syreny. Uuu, dobra, zobaczymy.
Może będzie syreną. <laughs>
Ciekawe.
Ah.
E?
E? Nie.
Dziwne. Takie do łóżka. He? Przy wodospadzie? Oświadcz się tak już szybko. Czekaj no. Ej, gdzie ty idziesz? A, bo jest znowu... Czekaj, popraw humor. Chodź, cokolwiek.
Aha.
Albo razem, idźcie razem pod wodospad. Będzie romantycznie.
Tak.
Gdzie ten wodospad? Tutaj. I tutaj. I baw się z.
Baw się.
No dobrze.
Fuj, fuj. <laughs> Fuj, fuj.
No dobrze.
Szybcior. Szybcior, szybcior.
O, patrz. Ona płynie tym kajakiem.
Pływać.
Ekologa. Yeah, ale ładny.
E.
Zobacz. Wzorzasty taki. Ej, co? Nie możesz wsiąść? Schowaj do wyposażenia. Niech tu nie zostanie. Ojej, ile tu rybek.
Ale chodźmy do fuj, fuj.
No idziemy, idziemy, idziemy. Nie, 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 to nie. Baw się. A, już nie ma go w ogóle. Czy jest?
Nie jest.
No jest. To dlaczego nie mam tego baw się z...
Nie ma baw się z. Jest tylko barabara z.
A może... No to zróbmy.
<laughs> No dobra, zobaczymy.
<laughs> Ciekawe, jak to będzie wyglądać.
Niech pofiglują.
O, już idą.
A, y, z, nią, z nią. Dobra, bo się rozproszyliśmy. O nie, znowu. Okej. Chyba musimy tą łódkę koło domu postawić, bo ona będzie cały czas tak pływała.
Tak.
O, z tymi płetwami w ogóle. No.
Hmm? Śmiesznie.
Co ona wyprawia?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Nie za wolne to.
Chyba tak. No niech ona popłynie normalnie, no.
Sprzedamy chyba to.
Tak. Musimy sprzedać niestety. Ona cały czas tym pływa.
No nie wiem, dlaczego tak jest.
Dobra, idę do tego barabara robić. Chodź.
No szybciej. Decydujcie się. No nie wiem, czy się zgodzi. Najpierw trzeba zapytać.
Tak, trzeba zapytać.
Idziemy do wodospadu?
O, cieszę się.
Jej! Idziemy do wodospadu!
Idziemy do wodospadu. Ej, zobaczmy, jak to wygląda. Ej, e?
No pójdą do wodospadu i znikną. Idą do serduszka. O, pocałowali się. Zniknęli. Pływają sobie.
A!
Jak miło.
Jak to śmiesznie wygląda.
Mhm.
Oni robią barabara pod wodospadem. No nie, nie, nie wierzę.
Mhm.
Oj, oj, wyszli. I jak? I jak było?
No, same nastrojniki dobre, więc chyba dobrze było.
Tak. Nie, boję się. Do toalety chcę.
<laughs>
To nie jest dobry nastrójnik.
Okej. Mm, toaleta.
Musimy do krzaków wejść.
Czekaj, kliknę toaletę, może znajdzie. O właśnie, widzisz, znalazła gdzieś.
Aha.
No to szybciutko.
Tu, tu. Tutaj.
Szybciutko tutaj.
O, blisko jest.
Nawet blisko.
Ej, a on gdzie?
Nie wiem.
Poszedł do domu.
Eee, o, szkoda.
Obejrzyj. Nie ma jeszcze ananasów. No kurczaki.
A jako?
E, o właśnie, musimy posprzątać jeszcze, bo mamy takie zadanie.
Oj.
A to nie on?
A nie!
On pływa sobie.
Oj.
Nie, to nie on.
Nie on.
Mamy zadanie posprzątać, więc posprzątajmy jeszcze.
A ile razy? Ile?
Trzy. Mm, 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 mm.
Tam jest.
Gdzie?
No tam.
Tu? Oj.
Nie.
Nie, tu nie ma nic.
No nie tam.
Przy brzegach będzie.
Nie. Ja tam widziałam.
Dobra. Gdzieś przy plaży było zawsze. Nie ma śmieci teraz.
Mm. Ale ja widziałam śmieci tam.
No to jeden kliknęłam, a drugi? Czekaj, ile my mamy teraz? Jedno mamy zebrane.
Co to było?
Mm. No nie ma.
Na morzu też mogą być śmieci. Nie tylko przy brzegach.
Na razie nic nie widzę, nie wiem czemu.
Hmm. Oj. To było gdzieś tam. Nie.
To nie było to. To może się od, um, odbijało coś może.
O, co to jest?
Lawa. Wulkan gorący.
Płyń tutaj. Niech ona zobaczy.
Po co? Jeszcze się spali.
No zobaczymy, co się stanie. Ale że lawa tu? Zobaczymy, co się stanie.
Mhm.
A my szukajmy śmieci.
No i jak na złość. A tu? Tutaj jest. Wyrzuć. Nie wiem, czy to nam zaliczy jako śmieci. Nie. Gdzie ona jest? Jest tutaj, płynie.
Okej.
Nie, to my mamy zebrać.
Sarpava Lemtum Yanabi. Ugh.
No, kurczaki. Zostaw.
Web Mabiza Shibu.
My mamy wyrzucać śmieci.
Ugh.
A, bo nie ma śmietnika tutaj. Dobra, a nie, nie zebrało nam tego.
Oh, Nibahana Pankini.
Ale możemy edukować. Zabawne powitanie.
Ah, Ishime.
Skoro tak. Ona chyba jest naszą tą koleżanką z pracy w ogóle.
Tak.
Uh, Hina Zufufuba.
Mm, też mi się tak wydaje.
Upate. <laughs> Doroy. Kampisawa. Uh-huh. Lomba Forba.
Mm. O, jest, wskoczyło.
And Zabi. Shinoi. Napa Waba. Abinor.
Mhm.
Kwasib.
Dobra.
Kwasib.
Ale z chłopakiem miałyśmy się bawić.
Ubiza stay. Uk.
<laughs>
Abanor Yikla? Ah, let him
No dobra.
Nie wskoczyło jeszcze, edukuj.
move. Rita Flimabor? Huh? Huh?
A jest. Dobra, już, już nie musisz.
Suna. <laughs> Bueno.
Już porozmawiaj o czymś innym.
Open.
No i śmieci nie mamy, żeby posprzątać.
Vappin. Floopy.
Hmm.
A może gdzie indziej po, po, popłyniemy?
No właśnie tutaj, na, na tym, na tej miejscówce tylko były takie rzeczy. I dosyć dużo ostatnio było, nawet nie zbierałam tego.
A teraz jakoś nie ma dziwnie.
No, teraz nie ma. Znowu nie zrobimy tego, co trzeba.
A tam jest jakaś wyspa. Mogę coś zobaczyć?
No.
Tam jest jakaś wyspa już.
Dobra, ale nie ma co przedłużać. Idziemy dalej po prostu, no trudno.
Ej, czemu ja tam...
No to jest koniec już. Tu jest koniec, dalej nie popłyniesz.
Ej, coś się... Aha, jest osiemnasta.
No właśnie. Yy, możemy...
Aha, już nie da się dalej.
I co? Idziemy na randkę?
Tak. O osiemnastej, ojej.
Mhm, bo ona jest głodna, więc idziemy na randkę. New Może tutaj? Czy nurkujący pelikan byliśmy? Podano do stołu może, co?
No, dobra.
Sprawdzimy to. Okej. Idziemy z naszym chłopakiem.
Fuj, fuj.
I zastanawiam się, może go wprowadzimy do nas.
Tak.
Taki kolejny krok naszego związku, żeby się wprowadził do nas do domu.
Tak.
Ale zanim to zróbmy romantyczne. E, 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 e.
O świat.
Chcę zaprosić na randkę. E,
Zaproś mnie.
zaproś na randkę. Tak. Zostańcie tutaj, będzie coś takiego. Gdzie on poszedł?
Bobana.
Tutaj? A, bo tam jest wyjście.
Ooh, Kipepta.
Okej, gdzieś idą. <laughs> No, ale my chcemy tutaj. I co, pojadą tutaj? Dobra, jest. Jesteśmy na randce. Teraz co? Poproś o stolik.
Musimy...
Idziemy prosić o stolik.
O stolik.
Teraz.
Aroga Abenor.
Ciekawe. A możemy tak? Poproś o stolik. O, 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 czekaj. Idziemy do tego stolika. My chcemy konkretny stolik.
Yelmo Umpitash.
Ten ładny. Tutaj ktoś już siedzi. Mhm. Dobra. Kiedyś jak zarobimy, to chyba otworzymy naszą restaurację. Co ty na to?
Tak.
Wegetariańską, bez mięsa i bez ryb.
Niklawush.
Taką z samymi owocami. Albo taką kawiarenkę
Blick on Chibi Gurgadon.
Mhm.
z pączkami. Pączkarnię.
Oh,
Zamów jedzenie. Dobra, zamawiamy.
Drishi!
Rozmawiaj o posiłku, to jeszcze chwila. Co zamawiamy?
Sok pomarańczowy.
Sok. Dobra, dla nas obojga. Ym, I co? Przystawki chyba nie, bo ona jest bardzo głodna. To zjemy coś fajnego. Jajka. Jajka w toście.
Hamburger.
Mm, naleśniki.
Naleśniki, naleśniki.
Dla niego naleśniki.
Nie! Dla nas obojga.
Też? A z szpinakiem może?
Tak.
Nie?
Nie, nie, nie.
Fuj, fuj. <laughs> Fuj, fuj, szpinak. Hamburger. Mm.
Naleśniki!
No dobrze, naleśniki też dla nas.
Mm. A później torcik.
Później torcik, mówisz?
Tak.
Dobrze, zobaczymy.
Ciacio. Ciacho jakieś.
Na naleśniki przyszliśmy. Okej.
Ciacho, ciacho.
Porozmawiajmy sobie.
Oświadcz się.
Flirtuj.
Uh-huh.
A ona co robi?
Pokaż czułość.
Uh-huh.
No, zamawia.
Vadish. Galna.
Wygląda mocno.
Tokibu. <laughs> See why.
No dobra.
Mhm.
Kto tak to ładnie wygląda?
Przyjazne. Rozmawiaj o stylach życia.
A może edukuj?
Przyjazne. Niech pogadają trochę. Porozmawiaj ożywioną rozmową.
Edukuj.
Ożywioną rozmową. Czekaj.
Swatacho.
Pokaż podziw.
Unjabirdna. Gerba base.
Ożywiona rozmowa miała być. O, jest.
Rouge Skiba.
Dwa razy ożywiona rozmowa. O posiłku. No to jeszcze nie mamy posiłku, to nie pogadamy.
Gaba Woony Hish. Turnoi.
O, dla tych.
Yips.
Dobra.
Kompisawa. Glomba Forba.
Ożywiona rozmowa numer dwa.
Enzabi. Brinka Flanobo.
Sympatia.
No.
Lavar. Hina.
Nie, to, to na razie nie.
Edukuj, edukuj.
Tanoba Hanoi.
Nie, to już mamy zaliczone, nie będziemy gadać o ekologii.
Dashimo Arabra.
Chociaż razem pracujemy, to chyba lubię ekologię.
Dashimo.
Co?
Mhm.
Waksa Nador. One Hafaza. Boisa.
Cielbówny.
Hupate.
Entuzjazmuj się ekologią.
Yishika.
Tak.
Bator.
To jest to.
Yasamba Pony. Yappy Bizarre.
Narzekaj na pracę?
Nie.
Nie, lubi swoją pracę.
Anorfa. <laughs> Flomo.
Opowiedz
Obejmij
Bagoni.
historię.
Albo nie.
Zomps.
Na razie nie.
Winabor.
Na razie nie, bo będą wstawać i chodzić.
Sikla Yuma.
Przyjemna rozmowa.
Shiba Navy.
Teraz.
Uh-huh.
No to dobrze.
Yibs. Viola Gora. Makarsh.
O, mamy złoty medal.
Może coś za zabawne?
Tobana.
O.
Quimba.
O, rozmawiają o posiłku.
Storm the Bay Quimba.
To nie, nie, nie.
Padło.
O nie.
Lambo Yali. Huh?
Padło im. Będziemy dłużej czekać.
No to fajnie, nawet możemy pogadać przecież.
Pussy.
Mhm.
Cleve.
Zabawne.
Abanori Yikla.
Troszkę się pośmiejemy.
Moo.
<laughs>
Hupate. Yashika. Bator.
Prośny dowcip.
No tu jeszcze. Fajny ten, ta miejscówka fajna jest. Podoba mi się ta restauracja. O, podejrzyjmy, co oni gotują. Może nasze jedzenie. <gasps> Idzie do nas? Idzie do nas? Nie idzie do nas. A im podała ładnie.
Hamburgery sobie zamawiają.
Mhm.
Zamawiają sobie hamburgery.
O.
O, to jest chyba dla nas naleśniki.
Eliza Pancake.
Pancake?
No, to będą pancake. To pancake'i nasze będą dobre. To jest ten szefa kuchni.
Naleśniki.
Danie szefa kuchni pancake'owej. O, o. Nie, to nie nasze, prawda? Mam nadzieję. Dobra, coś jest, ale ciekawe, czy to nasze danie, czy to czyjeś danie. A my czekamy cały czas. Dobra, porozmawiajmy jeszcze.
Miva.
Sprośny dowcip.
A nie.
Samo. Mola Shubane.
Już mają tyle tego.
Dimple. Nukem stay. Open. Vapin.
Jest, udało im się. Jedzmy.
Rozmawiaj o posiłku. Musimy trzy razy rozmawiać.
Mm.
Jest?
To zjadzmy się posiłkiem. Narzekaj na potrawę? Nie.
Woo!
Potwierdzaj?
Oh, Jung Q.
Nie.
Oh, cool's a septa Vina Bay.
Nie.
O smaku potrawy. O.
O.
Czy coś jeszcze mamy?
On też no.
Chyba nie. No, oni tu zjadły się. Już wypili soczek.
Ona jest bardzo flirciarski i on też.
O, najadła się. Mhm.
O, jej trochę spać się chce.
Ah, Bazoo.
Yes.
Rozmazuj jego posiłku trzeba. Jeszcze jeden raz.
Dobra. Ale już mamy na złoto randkę. Zdobyto odczucie. Jakie? Nie zdążyłam. Podziw.
Podziw.
But Exo far.
Mm, głęboka więź. Mm-hmm.
A podziw?
Oj, coś chlapnął. <laughs> Pocałuj swoją sympatię.
Pocałuj!
Dobra, niech zje. Je to, czy nie je?
<laughs> Chyba nie.
No ona już zjadła.
Ah.
No dobra, nie chcę chyba jeść.
Pocałuj, tam jest.
<clears throat> Mm, mm, jaki całus. No dobrze.
<laughs> Ale to fajnie wyglądało.
Myślę, że możemy się zapytać, czy wprowadzi się do nas.
Nie, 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 nie.
Zostańcie przyjaciółmi.
Bo i tak już mają.
Nie ma. O, nie widzę. Widzisz to?
Nie, co jest? Nie ma?
Mola Shubine.
Domek powinien taki być, nie?
Aha, bo teraz powiedziałaś.
Oh.
Hmm, a może trzeba zakończyć randkę, żeby zaprosić go?
Wymasuj swoją sympatię.
Chyba tak.
Zoya Malaba.
Trzeba się wymasować.
Trzeba się wymasować.
Ah, Rogaba. Kiss Leonard.
Mm, no, to wymasujemy.
Sure.
Nie.
No tak.
Dobra, niech pogadają do końca. Może trzeba zakończyć randkę, żeby zaprosić go. Działanie.
Yay, boo.
Kluby nie, to nie, to nie, romantyczne.
Romantyczne.
W romantycznych to było chyba nie.
Nie wiem.
Hmm.
Benarla.
Nie ma.
Hmm?
O, zaproponuj masaż jest. Dobra. Hmm.
Hmm.
O, jest! Nie, nie to. Z domkiem pamiętam było.
Tak, z domkiem było.
Nie wiem, wydaje mi się, że musi być yy, poza tą randką, żeby... No, ale zaraz się skończy. To co jeszcze? Zakończ posiłek.
On zjadł?
Nie, nie chciał.
Aha.
<gasps> Myśli o zaręczynach.
Ojoj! Może już się zaręczymy?
Złoty medal!
Mm. Miej chłopaka lub dziewczynę, zobacz. Pójdź na dwie randki, jeszcze na jedną randkę i z, z, ten. Ale nie, nie uciekaj nam. Czekaj, daj mi czule. Szukamy teraz. Może teraz będzie. Jeżeli nie będzie, no to trudno. O, jest. Widzisz? Ciekawe, czy ucieknie. Nie zdąży. <laughs> Nie, nie, nie.
Nie!
Stój. <laughs> Stój. Stój się, nie ruszaj. O, jak miło. Prowadzisz się do nas? Jest.
Jej!
Okej. Ty do nas. Tak. dwadzieścia tysięcy mamy. No to remont robimy.
Nie!
W następnym odcinku robimy remont.
Tak! Tak, dokładnie!
A teraz wracamy do domu.
O, ile my mamy kasy!
Dobra. Róże jej dały.
Uuu, róże!
Widziałaś to? Ja nic nie robiłam. On sam, on sam. Obejmij. Czekaj, chciałam jeszcze... Nie, to jeszcze nie.
Nie.
Chciałam... O, to facet powinien tak całować. O tak, ciach. No i wracamy do domu.
O Jezu, co jej się stało?
Gorąco jej się zrobiło. Ale już głodna jest? Co te naleśniki tak szybko jej przeleciały?
Aha, on...
No dobra, to w tym momencie chyba zakończymy i zobacz.
Ale musimy mu łóżko dać.
Nas, no właśnie, w następnym odcinku mm, będziemy taki remont bardziej robić niż odcinek taki życiowy, że tak powiem. Zatrzymajmy sobie. E, no i zapraszamy na następny odcinek. Zobaczycie, jak zmienimy nasze mieszkanko, bo już teraz mamy troszkę funduszy więcej.
Tak, dokładnie.
Tak, także dziękujemy za oglądanie.
Na ładniejsze.
Jeżeli zostawicie łapkę w górę, będzie nam bardzo miło. Jakiś komentarz, nawet buźkę wyślijcie, żebyśmy widzieli, że, yy, że ktoś, ktoś tam jest.
No. Tak.
No i życzymy miłego dnia i wieczoru, w zależności od kiedy, kiedy to oglądacie.
Tak.
I pa, pa!
Pa, pa.